Czołem, z tej strony Red dwa z kanału Kanapowy Komandos. Witam Was dzisiaj w krótkiej relacji i to raczej foto niż wideo z wypadu naszej rodziny do lasów koło Knurowskiego Krywałdu. Muszę Wam powiedzieć, że jesteśmy tu już chyba siódmą czy ósmą godzinę. Powoli wracamy do samochodu, więc to, co zobaczyliśmy, <laughs> będzie z nieco wcześniejszego okresu. Ale naprawdę warto było tutaj przyjechać choćby z jednego powodu. Przede wszystkim moja małżonka z moim dzieciątkiem zbierają ambony. <laughs> Więc to już jest kolejna, którą zaliczyli. Ale najciekawsze w tym wszystkim jest to, że w środku lasu nie wiadomo dlaczego znajduje się huśtawka. Zapraszam Was zatem na tą krótką relację i popatrzcie jeszcze przez chwilę, jak Krzysiek się tutaj buja. Jak wspomniałem, huśtawka w środku lasu. Dość dziwna rzecz. Zastanawiam się, kto miał na tyle odwagi, żeby wejść tam do góry, tam wysoko i ją powiesić. No ale jak widać, radocha dla dziecka jest.
Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa i nocka akcji łaskawa.
Muszę powiedzieć, że brakuje mi, brakowało mi takiego wyjścia właśnie. Usiąść, napić się kawki, herbatki.
Możesz nie wyciągać pustego pochodnie.
Spokojnie, bez nerw. Muszę Wam powiedzieć, że ta dzisiejsza wycieczka była naprawdę niezwykle potrzebna. Z tego prostego powodu, że przez tyle czasu, kiedy rodzina siedzi w domu zamknięta, bez możliwości zobaczenia świata zewnętrznego, to po prostu się głupieje, wychodzą różne tam demony, tego typu rzeczy. Dlatego nie ma chyba lepszej formy relaksu niż udać się ze wszystkimi na łono natury. Dodatkowo jeszcze muszę powiedzieć, że Krzysztof dzisiaj przełamał kolejną barierę strachu. Wszedł sam na trzecie piętro, na trzecie piętro na ambonę, co widzieliście na zdjęciach. Także jest naprawdę super. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie, za poświęcenie czasu, obejrzenie tej krótkiej relacji. Nie będę ukrywał, że nam na pewno było to bardzo, bardzo, bardzo potrzebne po tak długim okresie absencji w lesie. No i myślę, że w przyszłym tygodniu również skorzystamy i zwiedzimy sobie tym razem jakąś inną okolicę. W okolice tutaj Knurowskiego Krywałdu zapraszam Was bardzo serdecznie. Mimo tego, że niedaleko <laughs> znajduje się kopalnia, znajdują się jakieś tam stawy pokopalniane, to jednak można znaleźć niezły kawałek zieleni i jesteśmy tutaj już w tej chwili siedem, idzie ósma godzina i jakoś się nie nudzimy. Kawałek chleba, trochę herbaty do termosu i można miło spędzić cały dzień czynnie. Do czego wszystkich serdecznie namawiam. Jeszcze raz dzięki za obejrzenie i marynarski ahoj żegna się z Wami tradycyjnie Red Tu oraz reszta rodziny. Na huśtawce.